Na ulicach Zduńskiej Woli grasuje złodziej na rowerze. Napada wieczorem. Wybiera osoby idące samotnie. Do swoich ofiar podjeżdża z tyłu i zabiera torby. Panią Beatę napadł w sobotę około osiemnastej, między blokami przy ulicy Srebrnej.
Jak podjechał, to tak skopa z tyłu w nogę i próbowałem ją wyrwać. Szarpał się ze mną z tą torebką, ale nie udało mu się. Popchnęłam go prawą ręką. Nie spadł z tego roweru, on się na nim zachwiał, no i traf chciał, że udało mi się mu przysolić z prawej ręki w twarz.
Pani Beacie udało się obronić przed napastnikiem, co okupiła zwichniętym palcem dłoni, ale trzem innym osobom nie udało się. Razem z torebkami bandyta na rowerze skradł już dwa telefony komórkowe, dokumenty i oczywiście pieniądze w kwocie kilkuset złotych. Bandzior wyjeżdża niespodziewanie z zaciemnionych miejsc i bardzo dba o to, żeby nie być rozpoznanym.
Nie widać twarzy, albo zakrywają, obracając głowę w drugą stronę, albo nosi kominiarkę. Najprawdopodobniej będzie w kominiarce. To jest młody człowiek, między siedemnaście a dziewiętnaście lat, wzrost metr siedemdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt, barczysty. Jeździ na pewno na ciemno ubrany, cały.
Policja potwierdza, że w ciągu ostatnich dni miała aż cztery zgłoszenia osób napadniętych na ulicy przez zamaskowanego rowerzystę. Niełatwo będzie go schwytać, bo napadał w różnych częściach miasta.
Doszło już do czterech takich zdarzeń na ulicach Torfowej dwukrotnie, na ulicy Szatkowskiej oraz na ulicy Srebrnej. Chciałem zaapelować do mieszkańców, że jeżeli ktoś widział takie zdarzenie, jeżeli ktoś byłby w stanie rozpoznać to, tego mężczyznę, prosimy o kontakt.
Ze względu na przypadki takich zuchwałych kradzieży ulice miasta patrolować będą dodatkowo nieumundurowani policjanci, starając się namierzyć bandytę. Stróże prawa apelują do Zduńskowolan, by po zmroku, gdy muszą wyjść z domu sami, w miarę możliwości nie spacerowali w miejscach odludnych, a torbę lub saszetkę z pieniędzmi i dokumentami trzymali w taki sposób, by jak najbardziej utrudnić zadanie rowerowemu złodziejowi.